Na jaki program najbardziej pan czeka?
Ale sprytne.
Poza awanturą o kasę!
No nie, na taniec z gwiazdami wydaje mi się, bo no to jest jednak ogromna maszyna telewizyjna, taka przyjemność, że stoisz tu i teraz i mówisz do milionów ludzi. I to, że te emocje przeżywasz razem z nimi, że my też przeżywamy, my też płaczemy, też się wzruszamy, że jesteśmy w tym razem, to jest takie trochę misterium telewizyjne. Rozrywka na najwyższym możliwym poziomie. B B C mówi, że nasza edycja, czyli licencjonodawca, jest absolutnie, absolutnie topowa, a finał, który mieliśmy ostatnio, był najlepszym fina-, finałem w historii programu, więc to jest jeszcze nas bardziej podnosi, zachęca do jeszcze lepszej pracy i to, że jesteśmy też numerem jeden w ogóle wśród programów rozrywkowych, to świadczy o tym, że dajemy Państwu wzruszenie, rozrywkę na wysokim poziomie, cudowny, miły wieczór, a to jest nasze zadanie. Tak naprawdę jaka jest nasza misja? No nasza misja ludzi pracujących w telewizji, w rozrywce jest po prostu dawać Państwu radość, przyjemność, rozrywkę, wysoki poziom, to żebyście kładli się spać uśmiechnięci, a może czymś zainspirowani, może mądrzejsi o, o jakąś życiową refleksję, o jakieś wzruszenie. No i to po to my to wszystko robimy.
Ja już nie będę pytała, czy weźmie pan udział, bo o tym rozmawialiśmy ostatnio, dlatego zapytam, komu w tej edycji kibicuje pan najbardziej?
Tak. Maćkowi Kurzajewskiemu, ponieważ to jest kolega z mojej branży, robi to samo co ja i to jest... Ja rozumiem, bo sam byłem w twojej twarzy, która brzmi znajomo i wejście jakby w buty uczestnika, kiedy całe życie prowadzi się programy, jest bardzo trudne, więc ja będę z nim, będę to przeżywał. Mam nadzieję, Maćku, że wygrasz kryształową kulę. Oczywiście to nie będzie miało wpływu na obsługę moją jako prezentera wszystkich par, ale sercem no jestem przy Maćku.
Jasne. Skoro jesteśmy przy Maćku Kurzajewskim, to zapytam o Halo tu Polsat. Jestem ciekawa, czy według pana jest przestrzeń na czwartą parę prowadzących?
E, tak, absolutnie. Myślę, że jest przestrzeń, no bo jesteśmy wszyscy gdzieś tam bardzo zajęci. No ja mam cztery programy i na przykład teraz nagrywamy awanturę, więc na przykład jutro w piątek jestem, ale był piątek, kiedy mnie nie było, no bo nagrywaliśmy awantury. Nie da się pogodzić nagrania awantury z Halo tu Polsat, bo to są zupełnie dwie różne głowy trzeba mieć. Ehm, poza tym i to już jakby jest wszystko na styk, więc mam nadzieję, że, e, że już tam w głowach szefów kiełkują jakieś dwa dobre nazwiska i nas wzmocnią. Na razie oczywiście te wszystkie dyżury dzielimy, ale przyznam, że idziemy na styk.
Mhm. A czy wśród tych nazwisk według pana jest szansa na Magdę Mołek, która właśnie dołącza trochę do polsatowej rodziny, bo pojawi się w najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami?
No, gdyby Magda Mołek zasz-, chciała zaś tutaj zaszczycić skromne nasze progi, byłoby bardzo miło. No, Magdę znam od lat, bardzo ją cenię jako dziennikarkę, też jako osobę, jako człowieka. E, Magda już to przeżyła, taki rodzaj telewizji, no więc absolutnie, no absolutnie. Oczywiście to nie ode mnie zależy, ale ja bym Magdę powitał z otwartymi ram-, ramionami, no tak.
Ale jest pan, pan chętny. Oczywiście. Panie Krzysiu, jeszcze tak zupełnie na koniec. Um, a propos pana wieku, wszyscy wiemy, że jest pan młodszy od swojej córki, która urodziła się dwa miesiące temu.
Tak.
Natomiast ostatnio w internecie pojawił się taki mini artykuł z filmikiem, w którym em, zasugerowano, że Madonna, która chce pozostać wiecznie młoda, Tak naprawdę jej prawdziwy wiek mogły zdradzić jej dłonie, że dłonie mówią wszystko człowieku.
A, a...
Czy pan Krzysztof Ibisz może pokazać nam swoje dłonie?
Tak, ale od razu powiem, w ogóle ich nie, nie smaruję kremem, nie pielęgnuję. Jak przyjeżdżam na program, to każda z pań charakteryzatorek mówi, musimy nasmarować ręce. Czemu nie smarujesz ręk, rąk? A po prostu ja nie smaruję, bo generalnie prawie nie używam kremów, chyba że sobie przypomnę, one nie wyglądają dobrze, bo są... Jak się odmroziłem, to było tak, że byłem na nartach i było tam chyba minus piętnaście stopni, wyszedłem bez rękawiczek. I mówię, muszę wrócić, ale tak było mi szkoda tego dnia jeżdżenia, że sobie je też odmroziłem, no bo szkoda mi było jeżdżenia, no normalna sprawa, każdy by tak zdecydował. No i stąd one są czerwone, jeszcze nie, nie dbam, no bo nie smaruję, no i tak wyglądają.
Ale dłonie Krzysztofa Ibisza zdradzają wiek, czyli jest pan wciąż młodszy od...
Od swojej córki, która urodziła się dwa miesiące temu.
Super, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki, do miłego, dziękuję, Klaudia.
Do zobaczenia.